Trzeba powiedzieć zejście 150 metrów.
Mogę ci to? Tato! <laughs> Wychodzi stamtąd? Czekaj, Maniek, będę jakoś na stronę.
Ja to położę plecak tam jeszcze. Zobacz, co tam jeszcze jest.
Czekaj, daj to.
Jeszcze
Zapnij go. I ja go tam jebnę. Gdzie to się ludzie w takiej kurwa dziury stworzyli?
Ludzie, czyli my.
Wiesz, co w domu muszę przeżywać? Mama?
No, tam pewnie drugi różaniec idzie.
Zdrowaśki klepie równo.
Fajnie tam jest.
Co tam jest jakaś, tak? Komnata? Ale wilgoci to tu.
No, wilgoć i zimno. Ciekawe, tu będzie stopni. Z 5.
Ale więc.
Na pół 40. Misiek, chodzisz dalej? Nie wchodzisz już, nie? A co jest na tych skałach? Misiek, pod tobą widzisz, takie są szorstkie. Co tam na nich jest? No to.
Kurwa, Co?
Pod spodem. Pod spodu co tam jest?
Glony. Rybki z ferajny.
Patrz, może z buta.
Coś ty. Nie u nas.
Z wody jakieś te błoto upornowane.
Dobra.
Kręć mała.
Kręcę. Kręcę, ale już mi się wolała wracać.
Wracamy się pomału, nie będziemy dalej.
Wracamy się. Ojciec, wracamy się!
Wracamy.
Dobra, to my idziemy. Ale ma chujową latarkę.
To mała. Ja będę świecił tutaj jeszcze. Widzicie, o.
No.
Dobra, ja wezmę plecak.
Dobra.
Weźmiesz?
Daj.
Chodź.
To ci kładę tu. A spraja też daję to do środka.
No bo już niepotrzebne na razie. Następnym razem już cię przywiozę.
Przyświecisz mi, bo nie widzę. Gdzie zamek? Kurde, jak macie w tych rękawiczkach to troszeczkę tak...
Porażka.
Uwaga. To czekaj, daj mi lampkę, ja sobie przejdę i będę ci potem świecił.
To nie świecimy. Misiek, siedź mi tutaj, bo nic nie widać. Gdzie ty jesteś?
Pomalutku idź.
Misiek, już ma nie wszystko. Ta kamerka kiepsko wyostra. Mańkarów. <laughs> Tak.
Ty też masz ładny.
Co się nagrał? Maniek, świeć tam. Teraz ja wychodzę. Z jedną ręką.
Pomalutku.
Jak chcesz, to ci mogę chwycić.
Tata robi zdjęcia.
Tylko że rękawiczkę bym musiał ściągnąć.
Rękawiczki widziałeś?
No?
Nie wiem, jak to zrobimy teraz.
Co?
Albo...
Czekaj, Mani.
Wy pójdziecie przodu.
My już wychodzimy.
Żebyś nie musiała. Albo ty. Pasowałoby. Mi się już tylko brak miejsca na karcie. Pasowałoby stąd do samego wejścia kręcić.
No.
Bo tu nie ma sensu po co przychodzić. Bo tu jeszcze te zawalone i...
Ja tu już...
Może tam było przejście dalej, jak jest zawalone i chuja.
Ja odtąd kręcę, ojciec.
Co?
Ja odtąd kręcę. Posiedź jeszcze po ścianach.
A wyłącz ten filmik i włącz od nowa, bo...
Czemu?
Żeby to było fajnie.
To jest fajnie, od początku jest. Tylko żeby mi się cieli po ścianach.
Żeby nie było rozmowy.
No to nie da rady tak, żebyście nie gadali.
To wycisz, Krzysiek, na tym, na komputerze weźmie w program, wejdzie i wyciszy.
A wyłącz to, bo masz robek, nie?
Czego nie ma?
Robek jest.
Jaki robek?
Od nowa.